Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na czternasty dzień stycznia Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, drugi rozdział, wersety od trzynastu do siedemnastu. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów, czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami. Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Moi drodzy, ten piękny fragment, który usłyszeliśmy, pokazuje nam niesamowicie ważną prawdę, która może także sprawdzić się w naszym życiu. Jezus przychodzi powoływać tych, którzy są słabi i grzeszni, a nie sprawiedliwi. Faryzeusze, którzy uważali siebie za sprawiedliwych, którzy nie mieli sobie nic do zarzucenia, niestety w większości zdecydowanej odrzucili Jezusa i Jego naukę. Odrzucili dobrą nowinę o zbawieniu. Natomiast ci, którzy się mieli źle, ci, którzy doświadczali swojej słabości, przyjęli dobrą nowinę o zbawieniu, przyjęli zbawienie i zebrali owoce tego zbawienia. Tak samo jest w naszym życiu. Jeżeli uznajemy siebie za sprawiedliwych i takich, którzy mają się dobrze, niestety może się zdarzyć, że zamkniemy się na Boże działanie, na Boże zbawienie i na obecność Boga w naszym życiu. Kiedy jednak staniemy w prawdzie i przyznamy się do tego, że idealni nie jesteśmy, Bóg będzie mógł działać. Dlatego chciejmy uznać przed Jezusem szczerze i w pokorze naszą słabość. Każdy z nas ma jakieś niedoskonałości i grzechy. No idealni nie jesteśmy, nawet jeśli się staramy, to dobrze, ale doświadczamy czasami tego, że mimo naszych starań upadamy. Jezus przychodzi, aby nas podnieść. Jezus przychodzi, aby zamieszkać z nami, aby zamieszkać w nas i prowadzić nas dalej przez życie. Uznajmy to, że potrzebujemy Jego obecności i Jego łaski. Wtedy On będzie mógł w pełni działać w naszym życiu.
Moi drodzy, pomódlmy się na zakończenie o ten dar pokory, o to, by Jezus pomógł nam przyznać się w pokorze do tego, że potrzebujemy Jego mocy, Jego obecności i Jego zbawienia. Panie Jezu, ja dziękuję Ci za to, że przyszedłeś powołać grzesznych, a nie sprawiedliwych. Wyznaję Ci moją słabość i grzeszność. Jestem grzesznikiem. Potrzebuję Ciebie. Jezu, przyjdź i zamieszkaj na nowo w moim życiu. Jezu, przyjdź, podnoś mnie, uzdrawiaj i zbawiaj. Przyjdź także ze swoją łaską do tych, którzy nie potrafią w pokorze przyznać się do swojej grzeszności. Przyjdź i pomóż im, Jezu, zrozumieć, jak bardzo Ciebie potrzebują. Amen. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.